Cześć, witam z powrotem. Gramy w jeden blok Skyblock. Jeden blok Skyblock. Rozumiesz? No nie? No. Okej. Zaczynajmy.
Comes and goes.
Okej, więc w ostatnim odcinku na tym panu co się stało. <laughs> Ostatni odcinek był prawie dwa miesiące temu. <laughs> W ogóle zapomniałem o tym świecie. Przypomniałem sobie dzisiaj. Więc zagramy trochę. Um, dzisiaj postaram się zbudować lepszą farmę tam. Um, potrzebujemy więcej dirtu i będziemy potrzebowali... Tutaj mamy kawałek drewna. Będziemy budować farmę dzisiaj. Tam, nie pamiętam, co mieliśmy zrobić wcześniej, co ja mówiłem, że będziemy robić. Um, nie będę was okłamywać. Nie mam pojęcia, co ja miałem na myśli. Co będziemy robić. Ale okej. Um, ja chcę ogólnie zmienić tą całą wyspę tam na mniejszą trochę. W sensie nie potrzebujemy tego e, tej ziemi tam na dole. Um, to miało być tylko tak, żeby zwierzęta nie spadały na dół, ale jak widzicie, one i tak jakby chciały spaść, spadły. Na razie siedzą w naszym domu. Nie wiem czemu. Um, zrobimy łopatę. Hmm? Zrobimy sobie łopatę tutaj. Eee, tu, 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 tu. Oczywiście odcineczek się spodoba, zostaw lajka i tak dalej. Um. Okej, tak nic nie dostanę. Tak, też nic nie dostałem. Okej. Okay. Tylko tracimy dirt, zamiast go dostawać. Okej. Czemu on nie wpadł do mojego inwentory? On nie wpada do mojego inwentory. Eee. Okej, nie ma bata. <laughs> Żebyśmy mogli dostać ten dirt z powrotem. Dostaniemy z powrotem to, co możemy. A co nie możemy? To poleci w kosmos.
No, daj mnie coś, chociaż jeden. Mm, nie podoba mi się to. Okej, no a mamy siedem. Zobaczymy, czy tu mamy jakiś dirt. Nie mamy. Mamy szesnaście. Hmm. Okej. Spadaj. O, potrzebujemy tego. Teraz zobaczymy, czy mamy najpierw jakieś patyki, bo nie chcę zużywać nowych patyków, jeżeli mamy jakieś stare. Ten odcinek nie będzie za długi. dziesięć minut maksimum, cztery odcinki dzisiaj do nagrania, bo nie chcę się w weekend nagrywać, więc nagrywam dzisiaj dwa na dzisiaj, dwa na sobotę i jutro będę nagrywał dwa na jutro i dwa na niedzielę. A więc muszę się <laughs> ruszać trochę. Um, nie mam żadnych patyków w każdym razie, co jest ok, ale możemy sobie stworzyć z tego patyki. Mam szesnaście patyków. Teraz jak się robi to? Okej, rozumiem. osiem, osiem. Myk, myk. dwadzieścia cztery. Dobra, może być na razie, może być. O! Mamy już drzewo. Pięknie, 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 pięknie. Nie jest źle. Um, później też możemy stworzyć farmę dla e, zwierząt, żeby nie latały po domu naszym. Będziemy potrzebowali więcej. Trochę. Mm. Ogólnie chcę tak zrobić to, żeby tutaj było... To musimy naprawić ogólnie. Dużo jest roboty na tym świecie. Ale oczywiście nie wiem, jak ja się za to zabrać mam, bo nie chcę tylko nagrywać tego w kółko i w kółko, mimo to, że wam się bardzo podoba ten jeden blocks. Um, ale nie chcę go cały czas nagrywać, bo są ludzie, którzy nie są za bardzo za nim. Okej. Mamy dziewięć. Wystarczy dziewięć? Czy będzie trzeba znaleźć więcej drewna? Mamy tylko tutaj dwa drewna. Teraz dziewięć. Zobaczymy. Przekonamy się.
Myk, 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 myk. Okej, jest okej. Jest dobrze. Czyli mamy tak i teraz tak. Ja chcę tutaj. Dokładnie tu. Okej, mógłbyś nie spadać na dół. W każdym razie musimy znaleźć materiał jakiś. Ja chcę tam zbudować schody na dół. I tam chcę zbudować następną, e, następny level, gdzie będzie jeszcze więcej drew, e, drzew. O, mamy cobblestone tutaj trochę. Tylko najpierw weźmiemy tylko cobblestone, bo w razie, w razie co nie chcę wszystkiego zgubić, co mamy. Ile już mamy wideo? sześć minut. O! Zasłużyłeś na to, prawie mnie zapchałeś. <laughs> O, bo ale potrzebujemy wody, żeby zejść tam. Ui! Rozumiecie? Trzeba tak, to, to tak się robi. Weź wodę. I tak powoli. Oj. Op, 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 op. He, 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 he. Breathe. Oddychaj. Dobra, idziemy dalej. O! Ty panie. Panie tuli, panie. Okej. Tyle wystarczy. Nie musimy niżej. Da się zejść? Nie da się. Tak musi być. Okej. W każdym razie tak to będzie wyglądało mniej więcej. Mm. Woda tu. Teraz tak, weźmiemy sobie trochę dirtu. Mm. Nie!
Hmm, dlatego nie lubię tych kupi. O! Wszystko nam zostało, zapomniałem o keep inventory. Eh, nieważne. Nieważne w takim razie. Chciałem powiedzieć, dlatego nie chcę tutaj żadnych zwierząt. Żeby tak latało po prostu. Okej. Teraz potrzebujemy kilof. Eee, mamy. Okidoki. Mogłem to wcześniej zrobić też. Zamiast marnować całego dirtu tam u góry. A, jest okej. Możemy stakować, w razie co. Oczywiście tutaj będą um, drzewa. O co dwa zrobimy, ale chciałem wam tylko pokazać, jak to mniej więcej będzie wyglądało. I będzie tak szło prosto tam. I taka będzie farma. I tu oczywiście możemy zakopać też tako, żeby zwierzęta tam nie schodziły, kiedy nie potrzeba. I jest git. Rozumiecie? Um, co ja teraz zrobię? To jest... Próbuję... U, nie mamy żadnego cobblestone'a już. Ani nic. Niedobrze, niedobrze. Będziemy musieli próbować czegokolwiek. O, z jakichkolwiek bloków, które zostały. Z gravel tego nie zrobię. Gravel będzie spadał. Okej. Kilofa nie będę potrzebował. Co będę potrzebował za to, to jest... Um, w każdym razie na razie nie. I. Okej. Pyk, pyk, pyk. Okej. Może niektórzy z was już wiedzą, co ja planuję tutaj zrobić. Może niektórzy nie. Ale to będzie taka farma. Mała. Tylko nie będę tego w stanie zrobić. <laughs> Będę z chestami to robił. Eee, spróbuję zablokować tutaj. Bye bye. <laughs> Przejdzie przez to woda? Nie, nie przejdzie. Dobrze, dobrze jest. Dobra, więc teraz co musimy zrobić, to jest patyk. Nie ma już drewna, prawda? Ech. Nieważne. Kill off. A nie mam drewno. Nie, nie, nie. Tu, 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 tu. Oh no. Tak nie można? Jak się robiło to? Nie tak. <laughs> sto procent nie tak. Jak się zamieniało to w nasiona? O tak. Dobra. E, I tu walniemy sobie jeszcze to, żeby zwierzęta nie chodziły po tym. Ale co, ja mogę sobie tędy przejść już. One też pewnie, jakby chciały. Ale nie będą chciały. O. Spadną na dół. <laughs> Tylko ja mogę teraz przeskoczyć. W każdym bądź razie dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej. Zobaczymy się w następnym odcinku. Ja tam nie idę. <laughs> Do zobaczenia następnego odcinka. Hej, hej.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.